Dzień dobry, witam wszystkich uczniów z S P siedem. Chciałabym dzisiaj, abyście razem ze mną uszyli maseczki ochronne, ponieważ nie możemy się spotkać na lekcji, a mamy między innymi z klasy piątej A wpadły na taki pomysł, że zrobię dla Was taką lekcję, takie zajęcie. Mamy uszyć maseczkę trójwarstwową, która będzie się składała z warstwy zewnętrznej, wewnętrznej i jeszcze w środku będzie jedna tkanina, o której za chwilę powiem. Jest to prosty kawałek materiału. Najlepiej, aby to była bawełna. Bawełna jest materiałem bardzo miłym w dotyku, delikatnym, ale jednocześnie przepuszcza powietrze. Tkaninę Waszą musicie wyciąć do wymiaru osiemnaście na dwadzieścia dwa centymetry. Mamy centymetr, jeśli go nie mamy, to może być oczywiście linijka, jeśli nie, ukradnijcie jedną kartkę z matematyki, pani się nie pogniewa, <laughs> albo pan. Macie jedną krateczkę, to pół centymetra, więc razy dwa wszystko trzeba przemnożyć. Tak jak powiedziałam, potrzebujecie jeszcze jednej tkaniny. Oczywiście, jeśli ona jest w domu, to świetnie, jeśli nie ma, no to nic się nie stanie. Jest to fizelina. Fizelina jest doskonałą tkaniną, która z jednej swojej strony ma warstwę kleju, który pod wpływem temperatury i przyłożenia do drugiej tkaniny najzwyczajniej skleja się. Ten klej pod wpływem właśnie gorąca, najlepiej to zrobić żelazkiem, wtedy będzie to dużo lepszy efekt. Całą tkaninę przejeżdżamy sobie tę, którą, która będzie przy naszych ustach, przy naszej buzi. I zaraz coś Wam pokażę. Uwaga, miałam dwie tkaniny, a mam tkaninę jedną. Zobaczcie, ona już na tym krótkim fragmencie się przykleiła. Stworzyła dodatkową warstwę, dodatkowe zabezpieczenie. Ja już tego nie ruszam. Czyli mam gotową pierwszą część maseczki. To jest warstwa ta, która będzie od ust, ta czerwona, więc fizelina. Jeżeli nie macie fizeliny, możecie użyć gazy zamiast fizeliny. Kładziemy na stół, na to kładziemy tkaninę, tę, która będzie na wierzchu tkaniną ozdobną. Uwaga, kładziemy ją po lewej stronie, ponieważ tu będziemy szyć, więc tamtą stronę musimy zostawić od środka wolno. I teraz, moi drodzy, nie przeszywamy całej maseczki dookoła, tylko zostawimy sobie pewien fragment tkaniny, przez który później resztę przeciągniemy. E, uwaga, ja tutaj zaznaczę takie punkciki, abyście widzieli, jak to wygląda, że nie chcę całej maseczki szyć. Oczywiście te punkty o niczym tutaj nie świadczą, tylko mają nam zaznaczyć miejsce. I uwaga, odtąd dotąd mniej więcej ja tej maseczki nie zszyję. Fragment jej zszyję na maszynie. Jeśli macie maszynę, jeśli mama ma, może Wam pomóc, albo ktoś, kto z Wami mieszka i potrafi szyć na maszynie, zrobi to w ciągu minuty, dosłownie. Więc ja zrobię połowę, aby poszło nam to szybciej, a drugą część wykonam ręcznie, igłą z nitką. Przejadę kawałeczek Na maszynie. Mm. I z drugiej strony. Ups, coś nam tutaj krzywo pojechało. Jeszcze raz. Mm. Akurat spadła nitka. Nawleczemy. W tle leci nam muzyczka, żeby było przyjemniej. Wiecie jaka? Każdy gatunek muzyczny, tylko nie jeden. Wiecie jaki? No właśnie. Dobra, mamy pół maseczki zszyte. Coś nam tu się zawiesiło. Przy okazji poprawimy. Widzicie, mechanizm maszyny wcale nie skomplikowany. Można się tego w mig nauczyć. Mamy to. Wracam do Was. Obcinam brzydkie nitki, które nie są mi absolutnie do niczego potrzebne. Dobra. I teraz zobaczcie, mamy fragment już przeszyty. Następnie bierzemy igłę i nitkę. I moi drodzy, od drugiej strony zrobimy podwójne, podwójne przełożenie igły z nitką, tak aby nam po prostu było to sztywno się wszystko trzymało. I zobaczcie, żadnego skomplikowanego y, szwu. Po prostu na zasadzie takiej harmonijki dochodzę do rogu, do jakiegoś punktu, przeciągam igłę z nitką. Pamiętajcie, nie pokójcie się, jeżeli macie się pokłuć, poproście rodziców o pomoc. I teraz została nam jeszcze ta prosta część i robię to samo. Czyli taką harmonikę, centymetr, pół, pół centymetra mniej więcej. Ja to robię szybko, tak aby nam czas nie uciekał. Wy możecie sobie filmik zatrzymywać i robić w międzyczasie fragment danej, e, danej maseczki, czyli przeszywać, docinać. Ja to zrobię szybciusieńko. Mamy. I ostatnia prosta nam została. Przekładamy, robimy taki wachlarzyk, harmonikę, jak kto woli. I znowu ciach. I ostatnia. Nie ukujemy się, uważamy na palce. Proszę, tada. Wyprostować należy całą maseczkę, aby ona była równiusieńka. Zakończyć dodatkowym przeszyciem. Obcinamy zbędne nitki.
Co nam niepotrzebne. Tada, mamy. Mamy to. Mamy warstwę z fizeliną i drugą warstwę zewnętrzną. I uwaga, teraz musimy maseczkę przekręcić, dlatego był nam potrzebny ten jeden otwór. Składamy wszystkie rogi do środka, czyli robimy takie zagięcie. Raz, tak jakbyśmy pościel oblekali, tak? Dwa, mam nadzieję, że pomagacie. Dwa w domu mamom. Trzeci róg, dostajemy się do trzeciego rogu. Robimy zakładeczkę i czwarty róg. Robimy zakładeczkę i powoli, delikatnie, aby nam się nie rozsypało to, co do tej pory zrobiliśmy, przekładamy naszą maseczkę. Wyrównujemy wszystkie rogi. O, no już coś widać, zobaczcie, pierwszy efekt jest. Oczywiście tutaj nam powstał, powstało nam, powstała nam dziura, ale my to za chwilkę zaprasujemy i z tym nic się absolutnie nie stanie. Czyli znowu żelazko albo parownica i troszeczkę wyprostować naszą całą maseczkę należy. Czyli mamy już drugą część zrobioną. Teraz, teraz musimy osiągnąć efekt tych zakładek. Składamy maseczkę na pół. Przydaje nam się cały czas żelazko. Robimy zakładeczkę na dół. Jeden. Teraz od góry dwa. Jeśli chcemy, żeby to wszystko równo wychodziło, zerknijcie, co się dzieje pod spodem. Spójrzcie, tu wszystko nam powinno się ładnie złożyć. Oczywiście nie patrzcie na moje dzisiaj wystające nitki, bo ja się śpieszę. Tu coś wyłazi. I ostatnia, trzecia w dolnej części. Taki centymetr maksymalnie powinny wystarczyć. I zaprasowujemy. Nie oparzymy się, uważamy. Tadam. Mamy już harmonikę. Zobaczcie, ona na razie nam lata. Ja teraz z jednej strony znowu, żeby było szybciej, przeszyję, ale zanim przeszyję, uwaga, potrzebujemy gumki. Gumki muszą mieć długość, powinny mieć długość osiemnastu centymetrów. To jest też optymalny rozmiar y, gumeczki, bo jeżeli mamy większą twarz, na przykład chcemy dla taty uszyć gumkę, który tata jest wysoki, to na pewno będzie potrzebował no przynajmniej dwadzieścia do dwudziestu dwóch centymetrów takiej gumki, bo z, y, inaczej maseczka będzie za krótka. Ja tutaj wybiorę taką niebieską, będzie pasowała. Czyli tak, osiemnaście, ciach, razy dwa, mamy. Kolor dobieramy jaki chcemy. Oczywiście w tej chwili już w sklepach wyboru zbytniego nie mamy. Jeśli chodzi nawet o gumki, wszystko się niestety kończy, ale na pewno w domu mama kawałeczek Wam znajdzie. Moi drodzy, gumka. Doszywam ją albo na wierzchu tutaj od warstwy wewnętrznej, a jeżeli Wam udałoby się dostać tu do środka, bo tutaj stworzy nam się taka przestrzeń, to świetnie, bo wtedy gumki nie będzie widać.
Ja szybciutko przejadę. Powinna być, pamiętajcie, nitka dobrana kolorystycznie, chociaż odrobinę, bo wtedy maseczka po prostu wygląda dużo ładniej, estetycznie. Ale to już nie o to chodzi, żeby było estetycznie, tylko żeby było ochronnie. I z drugiej strony też spróbuję dostać się do mojej maseczki. Poproście kogoś właśnie dorosłego, tak jak już wcześniej wspomniałam, jeśli ma maszynę. Obcinam zbędne nitki, które nie są potrzebne i brzydko wyglądają. Ciach, ciach. Dobra. I ponownie wracam z drugiej strony do igły z nitką. Nie boimy się tego, uczymy się szyć, to przyda Wam się na pewno. I moi drodzy, druga gumeczka jest, druga gumka i teraz przyszyję ją na zewnątrz, tutaj od tej strony. Przeszyjemy ją przynajmniej, najpierw złapiemy ją od dołu, zobaczcie. Powinniście ją przeszyć przynajmniej dwa razy, tak aby nam się po prostu nie rozsypała maseczka, aby się nie urwała. Będzie wtedy dużo solidniejsza. Ok. I teraz wyprostujemy maseczkę ładnie. Tutaj nam się jeszcze coś trzeba pilnować, żeby się to wszystko nie rozsypało. Hmm. Dobra. Zaciągniemy. Można sobie to złapać szpilkami. I bardzo proszę. Dochodzimy do części, w której jest fizelina, więc ona jest grubsza. Trzeba troszeczkę więcej siły tutaj włożyć, ale przeszywamy, żeby nam się to nie rozsypało. Pamiętamy o tym. Ok, mamy jedną. Teraz mamy drugą. Wyprostujemy ładnie. To jest dosyć sztywne, więc uważajcie na paluchy. Jest takie urządzenie jak naparstek, która nakłada się na palec i wtedy łatwiej jest igłę docisnąć, bo żeby nie wbić ją sobie w paluszek. Ale mam nadzieję, że sobie poradzicie. Dobra, i uwaga. Druga część mojej gumki. Doszywam. Najlepiej też dwa razy. I kończymy. Ostatni. O, udało mi się wyprostować ładnie, żeby było wszystko niewidoczne. Nie zwracamy dzisiaj uwagi na mój szew, ponieważ ja się śpieszę, żeby Wam to szybciutko nagrać. Już i tak kilkanaście minut się na pewno zrobiło. Tada! Mamy to. Oczywiście maseczkę następnie na koniec odparować. Można potraktować wysoką temperaturą bawełnię, nic się nie stanie. Jeśli mamy jakiś płyn dezynfekujący, Na pewno też nie zaszkodzi. Moi drodzy, maseczka gotowa. Najprostsza, najszybsza metoda. Spróbuję ją przymierzyć. Zobaczcie, nic się tutaj nie rwie, mimo że jest część szyta ręcznie. Rozciągam, pamiętamy, na dół i nakładamy. Maseczka jest ok. Jeżeli jest gumka trochę za luźna, można jeszcze to poprawić. Będziecie na pewno w jakiś sposób ochronieni. Życzę Wam powodzenia. Jeśli ktoś z Was ma ochotę pokazać swój efekt, to niech zrobi zdjęcie, przyśle mi mailem albo na jakimś innym komunikatorze. Szyjcie maseczki, zachęcam Was do tego. Życzę Wam zdrówka, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do widzenia.